Cześć, tu Ewa Weronika. Witajcie w piątym odcinku serii Myśli jak motyle. Często dopadają nas wątpliwości. Co do siebie także. Ja tak mam. Dziś chcę zaprezentować wiersz mojego autorstwa pod tytułem Niewiadoma. Jest właśnie o tym, że często targają mną wątpliwości i że nie chcę się im poddać. Chcę znaleźć własny głos, własną drogę i nie bać się nią iść. Chcę być sobą i się tego nie bać. Zapraszam do słuchania. Życzę miłych wrażeń. Niewiadoma. Jestem niewiadomą. Sumą przypadków? Rzadkich? Czemu? Czemu tak postrzegam życie? Czemu nie jest takie, o jakim marzę skrycie? O losie, dodaj mi skrzydeł, bym nie spadła w przepaść jak Ikar. Losie, pokaż mi moje własne skrzydła, bym nie była dla siebie niewiadomą. O losie, dodaj mi odwagi. Chcę nie bać się być sobą.